W takich meczach trenerze czasem trudno zadać sensowne pytanie, bo wiem, że emocje buzują, też będzie może trudno o odpowiedź. Co tak naprawdę przesądziło o tym, że to Litwinki, a nie reprezentacja Polski cieszyły się ze zwycięstwa?
No to jest dobre pytanie. Myślę, że tak, tak teraz na chłodno oczywiście będzie, na, na, na gorąco będzie ciężko odpowiedzieć, na chłodno będzie pewnie trochę łatwiej odpowiedzieć. Myślę, że w tej pierwszej połowie, szczególnie w drugiej kwarcie, e, defensywnie nam e, nie, niektóre rzeczy uciekły i, i popełniliśmy takie trzy cztery naprawdę e, proste błędy, które, które Litwinki zaraz wykorzystały. E, druga połowa wyglądała już w moim przekonaniu dużo, dużo lepiej, przede wszystkim defensywnie dużo lepiej i, i to był tak naprawdę klucz w tym meczu. Mm, więc myślę, że, że gdzieś tam ten mały przestój w tej drugiej kwarcie myślę, że miał decydujące znaczenie.
No bo wtedy było zero osiem, dwa jedenaście, to był taki moment, że widać było, że trener szukał różnych rozwiązań, ale no Litwinki pobudzone dobrą grą, no widać, że uwierzyły, że mogą tutaj wygrać to spotkanie.
No nie, no też trzeba im przyznać tutaj i powiedzieć, że, że zagrały na pewno bardzo dobre spotkanie, zagrały bardzo agresywnie. Wiemy, jak fizyczny jest to zespół i, i momentami my się o tym mocno przekonywaliśmy, bo, bo po prostu ciężko nam było się dostać i w strefę podkoszową, i momentami mieliśmy też problem gdzieś z otwarciem do piłki, czyli mówimy o jakichś takich elementarnych rzeczach, ale które wynikają z tej, z tej, z tej fizyczności zespołu z Litwy.
Stefani Mawunga do przerwy siedemnaście punktów, widać było, że momentami pobudzała zespół i przechwyty, i, i, i taka, taka akcja z, z przechwytem i z asystą dodatkowo. Widać było, że ta gra pomaga jej dobra całemu zespołowi, no ale po zmianie stron widać, że Litwinki raz, że wyciągnęły wnioski, a jej, jej też dużo ciężej się grało w ataku.
No tak, no trzeba pamiętać, że, że Stefani okay, jest w rytmie meczowym w, w klubie, ale tam też gra po osiemnaście dziewiętnaście minut, a czym innym jest granie osiemnaście dziewiętnaście minut, czym innym jest granie po dwadzieścia pięć trzydzieści i zupełnie jest inna odpowiedzialność tutaj też, nie ukrywajmy, w reprezentacji. E, więc, więc faktycznie w tej drugiej połowie, nie chcę powiedzieć, że zgasła, ale, ale Litwinki też znalazły e, sposób, ale, ale trzeba pamiętać, że to też pozwoliło nam otworzyć inne zawodniczki, bo, bo Agnieszka Skobel w drugiej połowie zagrała już, już dużo lepiej. Między innymi to jest e, zasługa tego, że tak mocno Stefania angażowała Litwinki pod koszem, chciałem powiedzieć inside.
Wiem, że przegraliśmy spotkanie, ale też trzeba szukać tych pozytywów. Całe kwalifikacje to trudna bardzo grupa. Wyrównane mecze z Belgią, z Litwą. No cały czas brakuje nam tego jednego większego kroku, żeby wywalczyć awans, ale z perspektywy myślę, że boiska no w każde z tych czterech spotkań, mam na myśli mecze z Litwą i Belgią, było wyrównane.
No tak, no, no trzeba sobie powiedzieć, że, że każde cztery mecze były, były bardzo dobre i e, byliśmy bardzo blisko, wiemy, w jakiej byliśmy grupie i e, oczywiście nie ma co na to, nie ma co o tym mówić teraz, nie ma co, co narzekać, wiemy, wiemy jaka jest siła zespołu belgijskiego, wiemy, że, że zespół litewski powiedzmy w podobnym momencie, w którym my jesteśmy, jeżeli chodzi o, o ranking i, i powiedzmy takie przewidywania co do rośnięcia tego zespołu, bo, bo ten zespół też, też rośnie. No na pewno, na pewno jest sporo pozytywów, bo, bo tak jak rozmawialiśmy, no do samego końca walczyliśmy o ten Eurobasket i, i tym meczem mogliśmy sobie go, go zapewnić. Może nie zabrakło jednego kroku, ale zabrakło dwóch punktów, tak, więc to boli jeszcze bardziej, no bo z perspektywy tych czterech meczów <laughs> te dwa punkty to naprawdę mało.
Też reakcja za samych zawodniczek w szatni, bezpośrednio w rozmowach z nami pokazywała, że bardzo mocno przeżyły to spotkanie i, i no miały świadomość może presji też taka, jaka na nich ciąży, całego środowiska częściowo, no bo brakuje tego awansu na, na Eurobasket.
No nie ukrywajmy, że żeńska koszykówka tego potrzebuje i, i dziewczyny sobie zdają sprawę, e, że trochę na swoich barkach, że tak powiem, spoczywa, na ich barkach spoczywa ta odpowiedzialność i, i faktycznie e, każdy z nas bardzo chciał wygrać, każdy z nas bardzo chciał być na tym Eurobaskecie i myślę, że dziewczyny naprawdę też oddałyby dużo i, i, i dzisiaj pokazały serducho. Nie można powiedzieć, że, że tutaj nam zabrakło serducha. Myślę, że w każdym tych czterech meczów trzeba powiedzieć sobie otwarcie, no, zostawiliśmy naprawdę krew i pot na boisku. E, no ale tak jak, tak jak widać, no, no nie ma awansu.
Kwalifikacje jeszcze dla nas się nie zakończyły. Mecz w Baku z Azerbejdżanem. Niełatwe spotkanie także dla sztabu, no bo wiadomo, że dziewczyny już wiedzą, że tych, tego awansu nie będzie, ale mam nadzieję i tego życzę, żebyście jednak pokazali kawał dobrej koszykówki z, z tym orientalnym, można by powiedzieć, rywalem.
No tak, na pewno, na pewno jedziemy tam wygrać i e, w żaden sposób ulgowo nie będziemy traktować tego meczu.